Spójrzcie! Ślady zbaczają z drogi. Trzeba to zbadać. Ty prowadź, Skubi. Mm, czemu ja? Jeżeli ten upiór jest w pobliżu, twój niezawodny nos go wyniucha. Nos? Jaki nos? Naprzód, piesku. A niech kto? O! Potwory! Spokojnie, tchórze, to tylko złomowisko. Złomowisko? Ooooo! <śśpiew> A zagadka staje się coraz bardziej tajemnicza, patrzcie! O, ślady urywają się nagle jak poprzednie. Bez nich nie znajdziemy, upiora, pora wracać do domczuku! Nie tak prędko, widzicie? Wrak odrzutowca bez silnika. Skąd się wziął samolot na złomowisku aut? No to co? Popatrzcie. Hop, hop! Jest tam kto? Wejdźmy. Co wy tu robicie, smarkacze? Szukamy widmowego rajdowca z wyścigu Grand Prix. Rajdowca? Tak, upiornego! Tutaj nie znajdziecie tego drania. Widywałem go wiele razy. Często straszy w muzeum starych automobili na wzgórzu. Dziękujemy panu. Musimy tam zajrzeć.